Dawaj, tak jak było z tej strony, bardzo ładnie wygląda. O, zobaczcie, pokażę wam. To jest taka polska typowa serwetka. No i dobra, teraz słuchajcie, drugie pytanie. Co robi Ania, że może tu mieszkać, że ma pieniądze? Co robi Ania?
No co robię? Robię swoją...
Robótki ręczne. Siemano, witam serdecznie, Panama. Pieprzone maski mnie denerwują. Dzień zaczynam od Raptora, najgorszego energola, jakiego mogłem się napić w życiu. Jedziemy właśnie przejechać trochę rowerem w tamtą stronę, pozwiedzać trochę wyspę, plus jedziemy odwiedzić Anię, tak więc wasz wywiad będzie dzisiaj. Siemano. Takie są widoczki jadąc do Ani. Bocas del Toro, sobie to można ciachnąć foto. Tu jest taka ala siłownia, która raczej nie działa najlepiej. To jest rowerek. Parę minut i będziemy raczej na miejscu. No i tu jest plaża. To jest najważniejsze, że całą drogę jest plaża, jest piękny widoczek. I zaraz będziemy. Dojechałem. Piękny odgłos natury. Pięknie pachnie wodą. <laughs> Jakby to nie brzmiało, to za każdym razem, jeżeli jesteście w miejscach, gdzie jest wybrzeże, jest woda, to powietrze pachnie inaczej i powiem wam, że od razu chce się żyć. Tak to wygląda. Czekamy na Anię i robimy wywiad. Od razu mówię, to nie będzie taki typowy wywiad, bo ja nie lubię wywiadów. Ja lubię rozmowy, lubię z ludźmi rozmawiać i jak ktoś będzie mówił: Polo, a dlaczego jej przerywałeś? Dlatego, że byłem ciekawy pewnych rzeczy. Wiem, że czasami można nie dokończyć jakiegoś zdania. O, zobaczcie, jedzie. Ale wariatka, zobaczcie, jak się ubrała dzisiaj, zobaczcie.
Siema, siema.
Siemano.
Postanowiłam, że wyjadę po ciebie, byś się nie zgubił w dżungli.
Zdrówko. Zdrówko. No co by miałeś wodę wziąć?
Ach! Będę wodą tak.
Na zdrowie. Zobaczcie, jaka tu jest sceneria. Tutaj nic nie trzeba mówić nawet. No i dojechaliśmy na pierwszą miejscówkę, gdzie zaczniemy wywiad. Ta część nazywa się Big Creek, tutaj w Bocas. Bardzo fajnie, sporo takich małych jaszczurek tu biega. I przed chwilką jeszcze widziałem kolibra. Pierwszy raz chyba w swoim życiu. Tutaj sobie przespacerujemy się i ja zadam jakieś pytania Ani. A więc dobra, jak wiecie lub nie wiecie, moi drodzy, to jest Ania. I Ania tutaj mieszka już Bo musisz dokończyć zdanie.
No, praktycznie od 3,5 roku z małymi wakacjami w Polsce.
4 lata. Dobra, najważniejsze pytanie. Wszyscy chcą znać odpowiedź, ja się zająkałem. Ile trzeba mieć pieniędzy, żeby tutaj mieszkać?
No ja myślę, że tak $500 na miesiąc minimum.
Na miesiąc. Słuchajcie, $500 na miesiąc. Pakujecie walichę i jedziecie. Do Panamy można się dostać przez... Jak leciałaś przez to?
Przez loty przez Europę, Amsterdam bądź Frankfurt.
No i później...
Przesiadka i później bezpośredniej do Panama City.
Okej, i później z Panama City albo tutaj autobusem 15 godzin, albo samolotem za $100.
Tak. Albo...
I jesteście w Bocas del Toro.
Dokładnie.
No i słuchajcie, 3,5 roku, $500 mniej więcej miesięcznie, żeby się utrzymać. Wynajęcie kosztuje od ile? 200?
Od $200 pokój do 400 apartament.
$200 pokój, 400 apartament i... Co jeszcze miałem pytać? Jedzenie mniej więcej ile kosztuje? Plus minus, jeżeli chcemy jeść w knajpach.
Powiedzmy, że lokalna pizza $8, taka większa, a plato de dia, czyli talerz jakby danie dnia około $5.
A coś tańszego? No to danie dnia. $5, czyli no 150, czyli codziennie to jest $150. Słuchajcie, i my idziemy przejść się kawałek dalej i zaraz będą kolejne pytania. Także wiecie już, ile kosztuje życie tutaj w Bocas i zaraz zapytamy, skąd Ania ma pieniądze, bo to pewnie wszystkich was interesuje. To jest tutaj sceneria. Idąc dalej w kierunku kolejnych plaż, tutaj w sumie w ogóle całe, zobaczcie, wybrzeże. Bardzo fajnie to wygląda, woda jest czysta. Tam jest ciut ładniejszy kolor niż tutaj, bo to chyba piach niekoniecznie jest biały, ale sprzyja, aby robić wywiady. No i dobra, teraz słuchajcie, drugie pytanie. Co robi Ania, że może tu mieszkać, że ma pieniądze? Co robi Ania?
No co robię? Robię swoją...
Robótki ręczne.
Mam taką małą swoją stronę z rzeczami na sprzedaż, z artystycznymi od łapaczy snów, czyli tak zwanych dreamcatcherów, bo...
Jak się nie wysypiacie, to możecie kupić taki łapacz snów i się wtedy będziecie lepiej wysypiać, pamiętajcie.
Ale oprócz tego różnego rodzaju malunki w restauracjach, szyldy, menu, a wszelkiego rodzaju ktoś potrzebuje, ma jakiś projekt, po prostu szuka mnie i I jestem.
A jak cię znaleźć? Na Instagramie. Tutaj będzie nazwa podana. Na dole i w opisie.
Jestem pod nazwą Bohemiany. A mój profil tutaj z podróżami po Panamie jest Ana de la Vida.
Ale to jest Ana de la Vida. No i dobra, i kolejne pytanie będzie jeszcze, czy twoje rzeczy można kupić w Polsce?
Można. Mam kilka, które zostały w Polsce i spróbuję na bieżąco wrzucać na story.
Można? A jak zabraknie, jak wszyscy wykupią widzowie, to co będziesz wysyłała do Polski, czy co będziesz robić?
Nie wiem, zrobimy jakiś konkursik, może wyślemy komuś.
Dokładnie, o słuchajcie, zrobimy, czy nie można robić konkursów, można robić, nie można losować, można wybierać. Można wybierać ludzi i zrobimy tak, za najbardziej kreatywny komentarz, który będzie pod tym filmem,
Tak. Tak, jest...
będzie możliwość wysłania do danej osoby takiej rzeczy za darmo. I musi zaobserwować twój profil i napisać jakiś ładny komentarz tutaj na YouTubeko. Tak?
Dobra, no tak.
No i dobra.
<laughs> Siema.
Dobra.
<laughs>
Idziemy dalej i dalej zaraz będą kolejne pytania. Docieramy do kolejnej miejscówy, to się nazywa Playa Punch. I tu zaczynają się już spoty surfingowe. Zobaczcie, fale są większe niż w innych miejscach i tam za zakrętem jest jeszcze lepiej. Tu już się niekoniecznie fajnie jeździ rowerem, bo tutaj skończyła już droga asfaltowa. Tak się prezentuje piękny widok. Niestety z racji, że fale delikatnie przeszkadzają podczas wywiadu, musimy zmienić miejscówkę na bardziej spokojną, więc siadamy na rowery i jedziemy dokończyć wywiad. Dobra, teraz kolejna część wywiadu jest na rowerze, trzeba mówić trochę głośniej. Pytanie ważne, Ania, ile ty masz lat? Wypada mówić czy nie wypada?
Ja wiem.
No wypada, wypada.
Pada. Skończyłam 30.
30 skończyła. To nie taka młoda dupa. Nie no, żartuję, młoda i dobrze się trzyma. Drugie pytanie. Ile lat już nie mieszkasz w Polsce?
Będzie 7 lat.
7 lat. Musisz mówić głośniej. 7 lat.
7 lat, 7 lat.
A gdzie mieszkałeś wcześniej?
Wcześniej mieszkałam na Kostaryce.
Ła, ile czasu?
3 lata.
3 lata mieszkała na Kostaryce. To była spontaniczna decyzja?
Tak jest. Rzuciłam wszystko.
Można? Można. Dobra, kolejne bardzo ważne pytanie. Nawet ten rower odstawiaj. Gdzie nauczyłaś się języka hiszpańskiego?
Nauczyłam się Liceum. Na początku miałam...
A myślisz, że można tu przyjechać bez języka?
Można, można.
Tutaj mówią po angielsku.
Mówią po angielsku, po hiszpańsku, jest dużo obcokrajowców i tak naprawdę z angielskim poradzą sobie wszyscy.
No i pięknie. I jaki masz jeszcze przekaz do ludzi? A miałeś pokazać swoją rzecz, zaraz pokażesz. Jaki przekaz do ludzi, którzy chcieliby wszystko rzucić i tu przyjechać? Znaczy gdziekolwiek wyjechać.
No ja myślę, że trzeba wyjść po prostu do przodu, zostawić tak naprawdę swoją strefę i spróbować najpierw jako na wycieczkę pomału. No i oczywiście, jeżeli zdrowie na to pozwoli, no to zostać.
I pieniążki. I pieniążki.
Tak jest.
Dobra, pokażemy, co ty jeszcze masz.
<laughs>
Zobaczcie, tutaj.
Czekaj.
To jest rzecz, żeby się lepiej wysypiać. Wow, taki ładny, słuchajcie, z serwetki jakby takiej polskiej. Nie spodziewałem się, że to będzie tak wyglądało. <laughs> Nie obraź się, Ania, że tak mówię, ale tak śmiesznie, w sensie, ale ładnie wygląda.
Nie, nie, ale to są... Nie wiem, czy pod światło?
Dawaj, tak jak było z tej strony, bardzo ładnie wygląda. O, zobaczcie, pokażę wam. O, to jest taka polska typowa serwetka? Taka firanka polska?
Tak jest.
Ale słuchajcie, zobaczcie, i to są... A skąd są te pióreczka?
A z różnych...
Nie kradzione?
<laughs> Nie.
<laughs> Nie.
Czasami przynoszą mi Indianie.
Indianie przynoszą, słuchajcie. I tak wygląda łapacz snów. A tak wygląda Ania. Zaobserwujcie ją na Instagramie. I taki łapacz snów nie taki identyczny, ale inny będzie można dostać w prezencie za kreatywny komentarz na YouTubeku i za obserwację Ani na jej profilu na Instagramie. A tu zobaczysz, są pieniążki jeszcze, żeby dawało szczęście. Ale to nie są polskie złotówki. Ale bardzo ładnie. Gratuluję takiego czegoś i potem się lepiej śpi, tak? A tak naprawdę do czego służy łapacz snów, bo ja nie wiem kompletnie.
Tak jest. Tak naprawdę on wywodzi się od Indian, służył jako protekcja,
No. No protekcja, ochrona, no.
ochrona małych dzieci przed złymi duchami w nocy.
Okej.
Czyli mamy wieszały po prostu takie proste na początku.
Wybaczcie, że przerwałem, ale bateria padała i to chroniło dzieci przed złymi duchami.
Złymi duchami, tak, w trakcie snu.
Niestety, moi drodzy, padła bateria. Ale wróciliśmy już do miasta. Tutaj jest nasza pani, która dzisiaj robi wywiad. Tutaj jest kolejny łapacz snów i ciekawi mnie, ten, który będzie w nagrodzie na najlepszy komentarz, to będzie podobny do tego pierwszego, czy do tego drugiego?
Będzie podobny do tego pierwszego.
Do tego pierwszego będzie podobny.
Będzie klasyczny, ale w kształcie oka.
W kształcie oka. A to jest trzecie oko?
Tak jest. Może być trzecie oko.
Wybaczcie, tutaj są jakieś takie delikatne problemy techniczne podczas robienia wywiadu, ale pamiętajcie, spontan jest najważniejszy. Tutaj właśnie naprawiałem głośniki, a my tu staramy się zrobić Wywiad. Dobra, jeszcze jedno pytanie do Ani. Dobra, czyli wiemy już, że Ania tutaj mieszka 3,5 roku, wcześniej mieszkała około 3 lat w Kostaryce. O, i dobra, mam pytanie. Jak zaczynałaś robić te swoje rzeczy, te rękodzieła, to gdzie to sprzedawałaś wszystko?
Na początku turystom na ulicy, na głównej ulicy po prostu ludzie przychodzili i razem z innymi osobami siadałam, rozkładałam moje dzieła, moje rękodzieła i tak szło.
No i pięknie. I teraz mówisz, że idzie z tego się utrzymać, tak.
Pomału. To jest raczej takie moje hobby, bo dodatkowe, bo oczywiście
Dodatkowe. Ale oprócz tego pracujesz gdzie indziej jeszcze.
pracuję w innych miejscach, również malując
A zawsze potrafiłaś rysować, malować?
zawsze od dziecka, ale nigdy, nigdy człowiek nie poszedł w tą stronę. Jakby ta dusza się odrodziła po czasie, kiedy wyjechałam. Kiedy odnalazłam siebie i tak wszystko.
No i dobrze. No i pięknie. Co chciałabyś powiedzieć moim widzom? A trochę ich pewnie będzie.
Chciałabym... Tak jest.
<laughs>
Bardzo miło Was tutaj gościć w Bocas i oczywiście w Panamie.
O, jak będziecie, to piszcie.
Tak jest. Jak będziecie, to piszcie i mam nadzieję, oczywiście.
Oprowadzisz na jakąś kawkę? Moi drodzy, wywiad z Anią pomału dobiega końca. Teoretycznie, ponieważ moje pytania, można powiedzieć, lekko się, nie tyle się wyczerpały, ale chciałem dać wam możliwość zadania pytań Ani na Instagramie. No i ja postaram się tutaj wybrać najlepsze, takie ciekawe. Oczywiście Ania nie wie, co będę zadawał pytania. Są pytania, które zadali widzowie na moim Instagramie Piotr Polo Przywarski. I teraz będą pytania tutaj do tej pani. Pytanie numer 1. Jak się żyje w Panamie i czy zamierzasz wrócić do Polski?
W Panamie żyje się bardzo dobrze. Ten kraj jest niesamowity. Ludzie są uśmiechnięci, przyjaźni, a do tego zrobiłam już rezydencję, czyli pobyt na stałe i po prostu mogę być i zamieszkać tu na jak długo chcę i mogę zacząć po prostu pracować legalnie.
Dobra, fajna odpowiedź. I teraz kolejne fajne pytanie. Jak odnajdujesz się ze swoją polską osobowością wśród trochę innej kultury?
To jest bardzo dobre pytanie. <laughs> Pozdrawiam pytającego.
Albo pytającą, nie wiadomo.
Tak, albo pytającą. Oczywiście zawsze jest tak, że się tęskni za swoim krajem, za swoją kulturą, za swoimi ziomeczkami, ale doskonale się tutaj odnajduję i tak jak mówię, tak jak mówiłam, ta kultura jest dosyć podobna, więc Jest bardzo prosto jakby zaklimatyzować się.
A trzeba umieć tańczyć?
Myślę, że to samo z pewnym momentem, po pewnym czasie samo wychodzi z siebie.
Czyli wypadałoby. I dobra.
Wypadałoby, wypadałoby. <laughs> Ja nie mam z tym problemu, bo ruszam się zajebiście.
Kolejne pytanie. Piotr Polo Przywarski, co myślisz o tym wariacie? <laughs> Czyli co myślisz o mnie?
Myślę, że jest bardzo dobrze prosperującym młodym
<laughs> O tym gościem.
<laughs> globetrotterem.
Globetrotterem?
Tak jest. I jestem bardzo zadowolona, że mógł tutaj do mnie przyjechać i odwiedzić mnie.
Mi również miło. I są jeszcze tutaj ciekawe pytania, których w ogóle się nie spodziewałem, bo to wiesz, ja jednak mam w głowie jakieś tam swoje, patrzę z innej perspektywy, to jednak jak to mówią, co 100 pytań to nie jedno.
Okej.
Czy lepszy jest Polo przez internet, czy na żywo? <laughs> Wybacz, że pytam ciągle o siebie, ale takie są na razie pytania.
Myślę, że na żywo.
Na żywo? Dlaczego wybrałaś Panamę?
Chociaż
Pyta Mirek.
wybrałam Panamę, gdyż poprzednio mieszkałam, bo przez przypadek zaczęłam żyć w Kostaryce. Okazało się, że podoba mi się to życie w Centralnej Ameryce, a przeprowadziłam się do Panamy, gdyż było mi ekonomicznie, wyglądało to dla mnie lepiej.
Dobra, czy podobają ci się Latynosi z wyglądu i zachowania?
Bardzo mi się podobają.
To czyli bardziej Latynosi jak Polacy?
Tak.
To ja mam to samo, mi się bardziej podobają Latynoski jak Polki.
A z kolei ja, będąc w Panamie, jestem dla nich egzotyczna, jako ze swoją jakby pozycją, tak.
No bardziej atrakcyjna jesteś pewnie, co? Dobra, to zadamy jeszcze dwa pytania. Tutaj pisze kolega, ach, pytanie to nie będzie, ale Aniu, te oczy to masz magiczne.
A dziękuję, dziękuję.
To nie było pytanie. W jaki sposób się przeprowadziłaś i jak można się przeprowadzić na wyspę? To chyba teoretycznie pytanie, odpowiedź już była zawarta wcześniej. Po prostu przyjechałeś tu przypadkiem.
Tak. Mieszkałam za granicą tutaj w Kostaryce i podczas, kiedy jedziesz odnowić wizę, musisz... Wybrałam się po prostu do najbliższego turystycznego miejsca, a gdzie jest tutaj bezpiecznie i przede wszystkim bardzo duża kultura i nie było z tym żadnego problemu.
I ostatnie pytanie od mojego ziomusia w sumie, Mateusza Kowalczyka, od mordeczki.
Od mordeczki?
Skąd decyzja na zmianę swojego życia w innym kraju? Chodzi tu bardziej chyba o Kostarykę, o w ogóle o takie podejście, zostawienie wszystkiego.
Tak. To znaczy był moment taki, że po studiach chciałam spróbować czegoś innego i w momencie, kiedy była okazja pojechać do Kostaryki na wycieczkę, w momencie, kiedy podjęłam decyzję, nie wróciłam do Polski.
Czyli pojechałeś na wycieczkę, już nie wróciłaś?
Tak jest.
Ale jaja.
Nie, po 3 miesiącach ja byłam przygotowana na to, W pewnym stopniu. Oczywiście nie było tak, że hurra, wszystko rzuciłam i tak dalej, ale byłam jakieś tam, podjęłam kroki, przygotowując się na to, że może to być jakaś dłuższa podróż. A z kolei, że się udało poznać pewnych ludzi i warto było.
Pięknie, fajnie. No i dobra, dziękujemy serdecznie Ani za wywiad. Mam nadzieję, że był ciekawy. To jest jeszcze raz Ania, która mieszka tutaj w Panamie, w miejscowości, w sumie na wyspie Bocas del Toro. Żyje sobie tutaj, maluje ludziom czasami mieszkania, przepraszam, gdzie to zabrzmiało. Malujesz rzeczy, robisz rękodzieło.
Tak jest. Tak jest.
Robi rzeczy, działa na Instagramie pod nickiem Bohemiana, czyli to jest ten bardziej artystyczny profil, gdzie oczywiście jest konkurs do wygrania, jest łapacz snów, dzięki temu będziecie lepiej spali.
Bohemiany?
I więc wejdźcie do niej na Instagram, napiszcie, powiedzcie, że Polo mordeczka polecił i niech dziewczynie się wiedzie, dlaczego nie jest bardzo sympatyczna. I to tyle. Dziękuję serdecznie. Także jeszcze raz wchodźcie, komentujcie i mam nadzieję, że będzie więcej jakichś ciekawych wywiadów z ciekawymi ludźmi podczas moich podróży.
Pozdro.
Dzięki. Dzięki mordeczko.
Siema. <laughs>
Hej, hej, pozdrawiam was również serdecznie. Obserwujcie mój kanał, obserwujcie jej Instagram, subskrybujcie, komentujcie. I to chyba tyle. Nara.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.